Kumplu, ale ty jeszcze na Facebooku, a na Discordzie nie jesteś? O co chodzi? Jak to wielu z Was już zauważyło, skrzynia operacji Broken Fang idzie ciekawie do góry i nas to jak najbardziej cieszy, tak? Ci, którzy zainwestowali, teraz mogą wyciągać z tego jakiś kokos, lecz przyjrzymy się, co tak na dobrą sprawę dalej się będzie z tym wszystkim działo. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij kolejny na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako 15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Patrząc na rynku Steam, to od ostatnich kilku dni, dokładnie tutaj od 10, utrzymuje się jedna cały czas silna tendencja wzrostowa. Tak jak możemy zobaczyć, wykres jest dla nas bardzo pozytywny. Jeżeli sobie patrzymy pod tym kątem i ludzie, którzy zainwestowali nawet w tym momencie, czy nawet w tym kupili tą skrzynkę za 2 zł 10 groszy, teraz naprawdę zbijają ładne sianko i to się jak najbardziej cieszy, to się jak najbardziej szanuje. Jeżeli sobie zobaczymy na to, co się działo podczas ostatnich tutaj miesięcy, nigdy wcześniej nie mieliśmy takiej tendencji, tak? Już po zakończeniu operacji Broken Fang od ostatniego miesiąca nigdy nie mieliśmy tendencji wzrostowej utrzymującej się tak długo, tak? Owszem, były skoki, tak jak widocznie chociażby tutaj czy tutaj, lecz to nie znaczy, że mieliśmy tendencję wzrostową, taka jaka się utrzymuje tutaj cały czas, tak? Mamy cały czas spadek, spadek i cały czas spadek, tak? Jeżeli sobie patrzymy na to, co się działo podczas operacji, tutaj owszem były, tak? Tutaj widzimy jeden duży wzrost, tutaj taki stopniowy duży wzrost i tak dalej. I teraz dlaczego takie stopniowe i takie duże i trwające wzrosty są dla nas dobre? Ano po pierwsze świadczy to o tym, że wtedy ta cena może być bardziej pewna, tak? Wszelkie skoki, jakieś nagłe ruchy na markecie nie są do końca pewne, nie do końca mogą dać gwarancję, że one się jakoś dłużej utrzymują, tak? Lecz w przypadku właśnie, kiedy ta tendencja się utrzymuje dość długo, to po prostu wygląda to bardziej legit, nie wygląda jak jakiś taki roller coaster, który cały czas idzie góra dół, tylko po prostu wygląda jak wzrost po prostu wartości. Zobaczymy sobie na jakiegoś skina z Broken Fanga, może tego Fairy Taila, wygląda dość przekonywująco i zobaczymy, co się dzieje z jego ceną. Jak zobaczymy, ona tak na dobrą sprawę stoi teraz w miejscu, nie ma jeszcze jakiegoś wielkiej odpowiedzi rynku, jeżeli chodzi właśnie o wartości przedmiotów z tej to skrzynki, na to, że skrzynka drożeje. Na tym etapie warto ci przypomnieć, że cena danych przedmiotów ze skrzynki jest bardzo zależna od ceny tej skrzynki, tak? To jest logiczne, no przedmioty ze skrzynki Bravo są warte w luja, a jakieś tam przedmioty, nie wiem, z Prismy czy z Wildfire już troszeczkę mniej, tak? Myślę, że to jest logiczne. Jeżeli sobie patrzymy tutaj, okej, one są bardzo zależne, aczkolwiek nie zawsze to, że skrzynka jest droższa, nie zawsze świadczy o tym, że skin jest droższy. Mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Lecz tutaj warto wiedzieć o tym, że to nie wygląda w ten sposób, że jeżeli skrzynka jest droższa, to te itemy też automatycznie wtedy drożeją, tak? Najczęściej tak jest, aczkolwiek nie zawsze, bo jeżeli sobie zobaczymy chociażby na to, co się działo ze skrzynią operacji Broken Fang, jeżeli sobie zobaczymy, co się działo na przełomie tej kwiecień-maj, w sensie podczas kwietnia, dokładnie rzecz ujmując, cena poleciała z 2,40 na 60. Olbrzymi, olbrzymi skok, lecz jeżeli sobie rzucimy okiem na to, co się dzieje ze skinem w tym to okresie, mamy, uwaga, 19 zł, a następnie mamy spadek do 17 i tutaj nawet trochę zanurkowało w okolicach właśnie 17 zł. W związku też z czym widzimy, że nie zawsze to idzie w parze, tak? Natomiast jeżeli sobie patrzymy na maj, tutaj mamy spadek z 16 do 12 zł i teraz sobie zobaczymy jeszcze na skrzynkę. W maju również mamy tutaj duży spadek, tak? Potem ta cena się pnie, ale to już nie zostało odnotowane na tym wykresie. Także podsumowując, ta zależność nie wygląda w ten sposób, że jeżeli skrzynka jest droższa, to skiny też są droższe, tak? Wartość skinów głównie uwarunkowana jest tym, ile ich jest na markecie, jak bardzo są pożądane i tak dalej, i tak dalej. Z racji, że ten 5-7 nie podbił jakoś serc graczy, tak? I community jakoś nie ugania za nim niesamowicie. Z racji, że skrzynek, w których to może dostać, jest dużo na markecie, jego cena będzie cały czas spadała, co możemy zobaczyć na innych też przedmiotach, tak? Jeżeli sobie zobaczymy na skiny, które teraz drożeją, dla porównania wezmę sobie chociażby AWP Asimov, tak? O, jeżeli sobie zobaczymy, na początek cena była bardzo duża, ze względu na to, że był duży hype, potem mamy jeden spadek i następnie drugi spadek tej wartości, tak? W momencie, kiedy już się rynek trochę nam napełnił, Kiedy jej było dość dużo na rynku, wtedy już ta cena spadła do 120 zł, nawet jak możemy zobaczyć, a tutaj chodziła spokojnie po 300, tak? Oczywiście to, co się dzieje teraz, to już jest całkowicie inna para kaloszy, ze względu na to, że teraz ta cena drożeje, bo tych AWP jest coraz mniej, nie da się już ich dopnąć i tak dalej, i tak dalej. W sensie stop, nie da się dopnąć skrzynki, w której ona jakby jest, nie, że jej się nie da dopnąć. Ale okej, schodzimy trochę na manowce i wracamy do tego, co się dzieje ze skrzynią operacji Broken Fang, a żeby to zobaczyć, popatrzymy sobie na skrzynię operacji Shattered Web. Jeżeli sobie patrzymy, tak, to jest dokładnie ona, i jeżeli sobie zobaczymy, tutaj mamy wiadomo standardowo, cena na początek wystrzeliwuje w górę, potem się stacza, stacza i tak dalej, ale my patrzymy sobie na moment, kiedy zakończyła się operacja Shattered Web, czyli tutaj na początek kwietnia, tak, a dokładniej na końcówkę marca. W tym momencie mamy duży pik, wiadomo, operacja się zakończyła, więc skrzynka stała się limitowana, cena podskoczyła z 2,80 na 4,40, mega duży profit dla tych ludzi i to, co obserwujemy na przestrzeni kolejnych dni, jest to spadek tej ceny. Jak zobaczymy sobie tutaj, już uwaga, po 10 dniach jej cena była mniejsza o złotówkę, tak, już to jest 3,40, także dalej profit, ale nieco mniejszy, tak? Potem jakieś podbicie i dalej mamy spadek do 3,40, tak? Co się dzieje po miesiącu? Uwaga, zobaczymy, to jest dla nas dość kluczowe. Uwaga, 30 kwietnia, czyli dokładnie miesiąc po zakończeniu operacji Shattered Web, ta cena leci tutaj w górę i utrzymuje się cały czas tendencję wzrostową, która uplasowuje tą właśnie skrzynkę na poziomie 6,75 za jedną sztukę. I tu możemy też zaobserwować, co się dzieje właśnie ze skrzynią operacji Broken Fang. Uwaga, mamy miesiąc po zakończeniu operacji, tak? Tutaj tak na dobrą była ta trzydniowa obsuwa, ale to możemy jeszcze jakoś tam walić, tak? Czy teraz się szykuje nam właśnie taki to wzrost, jak był widzialny przy okazji chociażby skrzyni operacji Shattered Web? Myślę, że jest na to szansa, aczkolwiek nie będzie on aż taki duży, tak? Zobaczmy, że tutaj cena poleciała z 3,40 aż do 6,70, tak? To mamy praktycznie dwukrotność tej skrzynki, lecz wtedy ich było dużo mniej na markecie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy sobie na jeszcze jedną rzecz, która mnie interesuje, a mianowicie na wolumen. I podczas ostatnich 24 godzin schodzi tych skrzynek 50 tysięcy na markecie. Czy jest to dużo? I tak i nie. Ze względu na to, że jeżeli sobie zobaczymy chociażby na to, ile chodzi Snakebite'a, tak? Czyli nowej skrzynki, dużo, dużo droższej, ona kosztuje 6 zł, a Broken Fang kosztuje 2,50, tak? I schodzi 65 tysięcy. Także dużo więcej, jeżeli możemy sobie zobaczyć, przez co też nie jest to jakaś mega optymistyczna statystyka dla skrzyni operacji Broken Fang. Wiadomo, dla nas byłoby lepiej, żeby cały czas ona schodziła, żeby cały czas było z nią masę, masę trade'ów robionych, ale no cóż, nie można mieć wszystkiego, jest całkowicie dobrze, jak można było zauważyć, mamy tendencję wzrostową i tego się trzeba trzymać, trzeba teraz trzymać kciuki, żeby po prostu wyleciało to jak najmocniej się tylko da.